Jest, jest. O, aż mi oczy zamarzły.
Okej, to już trzecie spotkanie z LEGO Fortnite i dzisiaj robimy challenge. Jak widzicie, wioskę mam już rozbudowaną i dzisiaj będziemy polowali na ogromną bestię. Ale uwaga, żeby nie było mi za łatwo, spróbujemy ją pokonać najgorszymi brońmi. Chcecie to zobaczyć? No to zaczynamy. Okej, tak jak mówiłem, mamy tutaj naszą postać. Mamy bełty, mamy drewnianą kuszę, mamy drewniane dwa mieczyki, tarcze, jedzonko i tylko tyle. Nie biorę kompletnie nic więcej. Zobaczymy, ile uda mi się po prostu zabrać mocy temu stworowi. Jeszcze nie wiem, jak on się nazywa. Albo po prostu uda się go pokonać, chociaż no, <laughs> będzie ciężko. Dobra, idziemy go szukać. Nie mam pojęcia, czy jest jakiś sposób, żeby go znaleźć. Nie wiem, wyruszymy gdzieś na mapę. Może tutaj zobaczymy, czy go znajdziemy. No nic, wyruszamy. Jeżeli znacie jakiś sposób, gdzie szybko go znaleźć, napiszcie w komentarzach. Może komuś się to po prostu przyda. Aha, problem jest taki, że mam tylko dwa miecze, a będą mi atakowały po drodze różne małe moby. No na przykład właśnie jakiś pajączek albo coś innego. Ja troszkę sobie ściszę tutaj. Dobra, zaczynamy. Tam jest wilk. No nic. Szukamy tego ogromnego bossa. Nie mam pojęcia, czy go dzisiaj znajdziemy, ale jeżeli byśmy go znaleźli, byłoby po prostu rewelacyjnie. A jeżeli byśmy nie zginęli podczas tej walki, tak jak to zrobi teraz ten turlacz, i no to byłoby, to, to byłby odcinek, jak z trzema serduszkami byłbym w stanie pokonać tego wielkiego bossa. On generalnie budzi grozę, bo jest wielki, straszny. No i niestety jeden mój błąd spowoduje, że zginę. On chyba na hita bierze pięć serduszek, a ja mam tylko trzy. Chyba coś słyszałem.
A nie, to wilk. On chyba wydaje taki ogromny ryk, jak się gdzieś pojawi. Wilki, wilki, wilki i nic więcej. Naprawdę chcesz zginąć. Niestety idzie już noc. Tam gdzieś była jakaś taka ładna wioska. Jeszcze nigdy jej nie widziałem. Ale wioska nas nie interesuje. Interesuje nas ten wielki boss, którego nie potrafię znaleźć. No mam nadzieję, że w nocy go odnajdę. Chociaż nie ukrywam, że chciałbym go po prostu znaleźć w dzień. Żeby w fajnych barwach pokazać, czy jestem w stanie z nim powalczyć. Mam dwieście jeden strzał. Ciekawe, czy na niego to wystarczy. Słuchajcie, wracam już do domu, ponieważ kończy mi się sprzęt. Za chwilę wam pokażę, zobaczcie, mam prawie pełny ekwipunek różnych rzeczy, które pozbierałem po drodze, a nie znalazłem tego bossa Brutala, on się chyba tak nazywa. Idziemy się teraz przespać. Słuchajcie, wróciliśmy do wioski, mam po prostu pełny ekwipunek, szukałem bardzo długo tego Brutala, tak on się chyba nazywa, i go nie znalazłem. Więc idziemy sobie teraz przespać do samego rana, zrobimy porządek w ekwipunku i następnie pójdziemy znowu go szukać. Czekajcie chwilkę i bierzemy się do pracy. Okej, słuchajcie, przetrzymałem noc, mamy świetny poranek, mamy drewniane bronie, drewnianą tarczę, jedzonko i idziemy kolejny raz zapolować na tego Brutala. Mamy ostatni dzień, mam nadzieję, że go znajdziemy. Z tego co wiem, to prawdopodobnie można go znaleźć gdzieś na plaży, więc na pewno idziemy na plażę. Więc gdzie będziemy mieli plażę? Tu mamy jeziorko i tu mamy piach. Kurczę, daleko. Gdzieś indziej byłaby plaża, tutaj dopiero. Więc spróbujemy wejść na tą plażę i sprawdzimy, czy tam będzie nasz Brutal. Wilk nie ma żadnych szans, jeżeli macie tarczę i zwykły miecz. No dosyć daleko jest ta plaża, ale mam nadzieję, że to będzie punkt, gdzie się pojawi nasz Brutal. A jeżeli nie, to znaczy, że to, co wypisułem w internecie, to fake.
Na pewno wiem, że jeżeli go nie będzie widać nigdzie, to na pewno go usłyszymy. On wydaje taki turbo charakterystyczny dźwięk. Powiem szczerze, jeżeli chodzi tutaj o całą grę i dźwięki, które są zastosowane, na przykład przy wilkach czy przy tych brutalach, są one takie bardzo e, niepokojące, aż bym powiedział, e, takie nawet straszne. I to jest fajne. Wiem, że większość osób bardzo unika brutala, dlatego ja chcę go pokonać. Zbliżamy się do plaży, więc wypatrujemy, czy faktycznie gdzieś tu będzie nasz brutal. Jak na razie nigdzie go nie widzę. Nie, i deszcz przyszedł. Ale fajny. Uuu, ale dużo mocniejszy. Jeszcze takiego nie widziałem. Ale mocny. Okej. Jakiś mały. Co to w ogóle jest za krabik? Dobra, ale nie interesują nas krabiki. Jest noc, znaczy noc, jest taki wieczór. Gdzie by tutaj przejść? No dobra, idziemy tą stroną. Zobaczymy, czy się pojawi, ale to są jakieś bagna. Nie wiem, czy dobrze zrobiłem, że idziemy tą plażą, no ale spróbujemy. Dobra, tu się rozpogadza, więc zdecydowanie lepiej. Ale brutala, jak nie było, tak nie ma. Dobrze, tu jest akwen wodny, więc może gdzieś tu będzie. Idziemy. Najgorsze jest chyba to, że się za chwilę robi noc, a jego dalej nie znalazłem. Mamy akwen wodny, no ale niestety nigdzie go nie widzimy. No dobra, kolejna noc przeżyta, mamy poranek, dalej szukamy brutala. Mam nadzieję, że dzisiaj go znajdziemy. No niedługo to mi zabraknie pamięci na dysku, żeby zapisywać te odcinki, a ja nie potrafię go znaleźć. No zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Nie poddajemy się. Cio? A nie, to wilk. Chcę być pierwszą osobą, która po prostu zabije brutala bardzo słabą bronią. Dobra, pójdziemy w tym kierunku.
Chyba słyszałem. Jest! Jest brutal. No to zaczynamy zabawę. Uhu, zaczynamy zabawę. W końcu, po tylu dniach szukania, zaatakujemy go od góry. Kurczę, ale się cieszę. Pewnie zaraz dostanę bęcki. Ale spróbujemy go trafić stąd. Dobra, cwaniaczku. No to uwaga, rozpoczynamy challenge. Kurczę, dobre, nie wiem, czy mi się uda wytrzymać, bo ja mam tylko trzy serduszka i pokusz. No to już wiem, że na pewno nie wystarczy mi kuszy. Mam jeszcze jedną. Kurczę. Zabity. Dobra, słuchajcie. E, jest to do zrobienia, na pewno, ale już widzę cztery kusze. Cztery kusze. Oczywiście robimy to. Bierzemy... A gdzie ja jestem? Czemu się nie pojawiłem w moim domku?
Dobra, słuchajcie, ja idę się przygotować. Robimy cztery kusze i go bezproblemowo zniszczymy. Słuchajcie, lecimy dokładnie prościutko tam, gdzie jest ta zielona smuga światła, bo tam leży nasz plecak, przede wszystkim nasze bełty. Zrobiłem sobie zdecydowanie więcej kusz, bo na bank e, nie wystarczyłyby mi. Myślę, że cztery, jeżeli będę dobrze trafiał, cztery kusze wystarczą, ale nie wiem, ile zużyłem bełtów, nie wiem, ile tam ich mam. A miałem tylko chyba piętnaście czy szesnaście piórek, więc zrobiłem sobie sto dwadzieścia sześć, sto dwadzieścia sześć bełtów, pięć kuszy. E, no nie wpadłem na pomysł, że kusza może się po prostu niszczyć, tak jak my ją używamy. Mały błąd. Więc drugi raz idziemy, podejmujemy próbę drugi raz i myślę, że tym razem okaże się, kto jest lepszy. Ja czy Brutal. Jakaś skrzynka. Nawet jej nie biorę. Idę dalej. No nic, to teraz będziemy musieli tylko nasłuchiwać, bo on się może gdzieś pojawić szybciej. To już na pewno nie będzie ten sam Brutal, bo tam chyba połowę mocy udało się z niego ściągnąć. Natomiast no już nie miałem kuszy. Zobaczymy, czy w ogóle się pojawi, bo naprawdę szukałem go turbo długo. Więc mam nadzieję, że tym razem go znajdę i po prostu pokażę, kto jest lepszy. Ok, czekamy tylko na ten charakterystyczny ryk. No i challenge start. Jestem ciekaw, czy ktoś przede mną, bo gra jest dosyć świeża, czy ktoś przede mną spróbował go pokonać zwykłą kuszą. Wiem, że już niektórzy pokonywali na pewno, ale się uzbrojali, nie wiadomo jakie tam sprzęty i, i robili to z pomocnikiem. Ja będę to robił na pewno sam i jak widzicie drewnianą kuszą. No, mieczem na pewno nie mam co go atakować, bo on mnie na hita rozwali. Natomiast nie ma go w tym miejscu. Musimy go znowu szukać. No to szukamy. Wow, trzysta bełtów mamy. <laughs> No teraz tylko nie można się dać mu zabić, ale najpierw musimy go znaleźć i oby to nie trwało znowu tak długo. Tak jest. Słyszeliśmy go. Idzie burza. Kurczę, jeszcze w burzy będę musiał go zabić. Gdzieś tutaj był. Jest.
Wow. Nie! Znowu w tą truciznę weszłem, no. Dobra, uciekaj, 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 uciekaj. Burza, trucizna, brutal. Co tu się dzieje? Ciężko go trafić. Co on robi? Niemożliwe, on wyprzedza moje ruchy. Kurczę, on jest jakiś... Wow, ten piorun był blisko. Ten też. Jest, jasno się robi. Nie wiem, czy on się leczy? Nie, chyba nie. Dobra, pierwsza kusza poleciała.
On normalnie unika moich strzałów. To jest niemożliwe, żeby on się tak ruszał. Jakim on biega slalomem. Chyba się troszkę zdenerwował, bo już podwójnie strzela. Kurczę, powiem szczerze, jestem pełny w adrenalince. Druga kusza. Dobra, już ma coraz mniej mocy. Długo to trwa. Nie mogę popełnić ani jednego błędu. Już rzuca podwójne, potrójne. Czy jednak się denerwuje chłopak? Ja się generalnie już cały trzęsę. Wow!
Kurczę, gdzie on jest, gdzie on jest, gdzie on jest? Nie chowaj się. Dobra, trzy razy będzie rzucał. Ostatni. No gdzie uciekasz? Niemożliwe. Jeszcze raz. Jest, jest. O, aż mi oczy załzawiły. Ale to była walka. Uff. Masakra, ale się udało. Czekajcie, muszę... Ja nie wiem, czy ja mrugnąłem. Idziemy po to. Jest, mamy z niego łuska brutala. <laughs> Za dużo w ekwipunku. O, zjemy sobie. Ole adrenalinka, ale mi... Czekajcie, jak mi... Ręce mi chodzą. Fuh. Uwaga. Oficjalnie o, rozwaliłem Brutala tylko i wyłącznie drewnianą kuszą. Wow! No nic, na dzisiaj to będzie chyba wszystko. Wracamy. I teraz uwaga, on mi się pojawił a propos tutaj i tu, więc wcale nie na plaży. Natomiast ja teraz wrócę sobie do wioski, rozpakuję, odłożę swoją łuskę Brutala gdzieś w jakimś honorowym miejscu i tyle. A w następnych odcinkach oczywiście będziemy dalej rozbudowywali naszą wioskę. Do dziś nie mam jeszcze nazwy naszej wioski. Także jeżeli podobają Wam się odcinki tutaj z LEGO, wpiszcie w komentarzu, jak byście chcieli nazwać naszą wioskę, a ja od dzisiaj mogę już sobie przykleić etykietę pogromca brutali. Na razie to był brutal łąkowy, ale mam nadzieję, że też zniszczymy każdego kolejnego. Ale uwaga, najważniejsze jest to, że został pokonany bez pomocnika. Zrobiłem to bez pomocnika, mięśniak, miauśniak sobie po prostu czeka w domu, a ja całą robotę zrobiłem sam. No, jestem tutaj mega ucieszony z tego wszystkiego. Uff, dobre to było. Dobra, słuchajcie, aż z tej radości sobie zbudowałem wieżyczkę, żeby widzieć z góry naszą wioskę. Mega przeżycie pokonać Brutala, bardzo mi się to podobało, mega byłem zestresowany, ale uwaga, zrobiliśmy to.
W Polsce na bank jesteśmy pierwsi, którzy pokonali Brutala, uwaga, tylko i wyłącznie drewnianą kuszą. Mega trudne zadanie. Ja za chwilkę sobie przejrzę po prostu filmik i zobaczę, jak to wygląda w statystykach, ile razy go trafiłem, ile nie trafiłem, bo nie ukrywam, że wiele razy go po prostu nie trafiłem z kuszy, bo on mega się jakoś tak ruszał, no zresztą zobaczycie to na innym filmiku. Także mam nadzieję, że się Wam dzisiaj podobało. Pobiliśmy rekord i uwaga, zrobiliśmy dzisiejsze zadanie. Także ja jestem mega szczęśliwy. Trzymajcie się, a jeżeli Wam się spodobało, to oczywiście czekajcie na kolejne odcinki. Trzymajcie się, cześć! A, i nie zapomnijcie, jeżeli lubicie troszkę informatyki, robotyki, zobaczcie, co też dla Was przygotowałem właśnie z tej dziedziny, gdzie możecie pobudować między innymi z klocków Lego roboty autonomiczne. Trzymajcie się, cześć!